Dzień dobry.
A co ty tu robisz?
Zaklejam taśmą bramkę, żeby mogłem malować.
A czemu? Żebyś mógł malować. Czyli zabezpieczasz te doły, tak?
Mhm.
Ojej, bardzo to mądre jest, bo wtedy nie pobrudzą się te pręty, prawda?
Mhm.
A możesz robić trochę... Pokaż, pokaż, jak to sobie radzisz. Bardzo ładnie. Czy to jest przyjemne?
Mhm.
Tak, i mądre jest. Potem będzie malowanie. Zgadza się?
Mhm.
Tak, odpowiadamy. Nie, nie szkodzi, że się trochę zlepiło. Tak, bardzo Rysiu ładnie zabezpiecza tutaj ram, ramki, żeby się dół nie pomalował, prawda?
Mhm.
No to jeszcze ci zostało troszkę. Będziesz pomagał tak babci, tak?
Tylko trzy mi zostały.
No trzy w tej sekcji i troszkę dalej potem. No to przyjemne. Zawołamy Amelię. Też jej się to spodoba, prawda? Tak wszystko trzeba oklejać i wtedy się nie pobrudzi tych rzeczy, których nie chcemy malować.